W samym centrum Końskich betonowy plac, pomnik, fontanna, kościół. Wydaje się, że wyborów nie ma, bo gdzie okiem sięgnąć ani jednego plakatu wyborczego czy banerów. Ale Grzegorz Schetyna mówił, że to właśnie tu w Końskich wygrywa się wybory. W tej kampanii był tutaj Jarosław Kaczyński. Przed wyborami prezydenckimi był tu Andrzej Duda. W Końskich na Prawo i Sprawiedliwość w ostatnich wyborach parlamentarnych zagłosowało prawie 55% wyborców. Czy to prawda, że wybory wygrywa się w Końskich?
Takie plotki są.
No właśnie.
Ale to chyba nieprawda.
Czy to prawda, że wybory wygrywa się w Końskich?
Tego nie wiem. <laughs> Trzeba się przekonać dopiero 15 października.
Że kto nie wejdzie, tak będzie tak samo kradł, jak i PiS kradnie, jak i PO, jak i każdy inny.
Nie ma uczciwych w polityce.
Nie ma niestety uczciwych w polityce. O to chodzi, że u nas w Polsce no w tym momencie nie ma na kogo głosować.
A pani jak czuje? Że to już dość, czy jeszcze cztery?
Nie, ja myślę, że dość.
Wystarczy.
Tak, zdecydowanie dość.
Podzielili Polskę?
Bardzo. Bardzo. W domach, w pracy, wszędzie.
Da się to poukładać na nowo?
Myślę, że tak.
Tak?
No jasne.
Wybaczymy sobie?
Jasne. No jesteśmy, no poważnie, jesteśmy Polakami, poważnie.
Poważnie? No nie wiem, tam mi pan taksówkarz już krzyczał, że ja nie jestem żadnym dziennikarzem.
Dlaczego?
No bo jestem z Onetu i tutaj chodzę i...
Aha. Nie ma pan tej etykiety żadnej, plakietki, nic?
No to nie jest TVP, to może dlatego.
Tak, no właśnie.
Także już zwyzywali nas.
No właśnie.
Więc zastanawiam się, czy się da to poukładać.
Myślę, że tak.
Pan już zdecydowany na kogo?
Wie pan co? Nie.
O, a tam na rynku tym pięknym, zabetonowanym całym mówią mi, że końskie to na PiS.
To niekoniecznie są różni ludzie i różni są wszędzie. Ja nie mówię, że nie będą głosować na PiS, czy będą głosować na PiS, czy będą głosować na PO, czy nie będą głosować na PO. To nie w tym jest chyba rzecz. To jest przekonanie każdego człowieka osobiste.
Partia PiS zbudowała swoją ideologię, a wręcz w moim przekonaniu jest to sekta partyjna na kłamstwie. Znam takich ludzi, czasami próbuję rozmawiać, ale nigdy jeszcze nie udało mi się z takim, powiedzmy, wyznawcą, jak mógłbym powiedzieć, PiSu,
No my też próbujemy.
porozmawiać. I to uważam za największy problem w naszym kraju.
Jakie nastroje w Końskich?
No w Końskich ja przynajmniej na Prawo i Sprawiedliwość, przynajmniej coś dali dla Polski i dla Polaków, a tamci co? No nic, to wszystko.
A nie bolą pana te ich afery?
No nie, tamte afery mnie bardziej bolą.
Tak?
Na 100%.
Wizowa nic, willowa nic, kopertowe nic.
A jakie tamci mieli afery? No,
Lubi pan PiS.
Tak, ja jestem za Kaczyńskim, tak.
A dlaczego?
No przede wszystkim wydaje mi się, że jest to partia, która no, jest patriotyczną partią. A wartości patriotyczne tak by...
To znaczy, że Tusk nie kocha Polski?
Tak, tak.
Nie kocha?
Nie, to jest ewidentny zdrajca.
Dlaczego pan tak mówi?
No te <laughs> dowody wszystkie, co są przeciwko niemu, to
Nie ma żadnych dowodów.
jak to nie ma dowodu?
No nie ma, jakby były dowody, to by siedział.
Proszę pana, będzie czas, że będzie i rozliczony, no przyjdzie taki czas.
A skłócili nas z Europą całą.
Skłócili, skłócili, skłócili.
No to, no.
To jest racja, ale dużo w tym sprężyny jest samego Tuska.
To Tusk nie jest premierem, a tyle może?
Proszę pana, <laughs> był przecież w Unii Europejskiej, był na wysokim stołku.
A skąd pan to wszystko wie?
No przecież był jakimś tam przewodniczącym czegoś tam, no. No przecież to jest wysoka, wysoka pozycja, Tusk to nie jest byle co.
No a Morawiecki był prezesem dużego banku. 120 milionów złotych majątek premiera.
No i rzucił apanarza, wybrał Polskę. A Tusk rzucił Polskę, wybrał apanarze w Niemczech. No. Także nie ma co gadać.
PiS.
Pan mnie chce nawrócić, przepraszam.
Nie, ja chcę zrozumieć.
Ale jest pan bardzo tendencyjny. Z jakiej wy jesteście telewizji?
Z Onetu jesteśmy.
A, Onet, wszystko jasne.
Ja no, akurat na PiS, no i żona też.
Ale za co?
No, za to, że <laughs> no, z PiSu coś dostałem, nie?
Co?
No, no teraz to jestem na emeryturze, nie?
A czyli trzynastka i czternastka były.
I trzynastka i czternastka, no. No, a z PO nie było nic.
I za to trzeba podziękować w wyborach.
Tak. No i dlatego będę głosował na nich.
A nie przeszkadzają panu afery?
A niech se tam będą, no.
Byleby dawali.
Byle... Nie, no ja nie jestem taki zachłanny, ale dają i dobrze, nie? No.
Czyli w Końskich PiS.
PiS.
Czy to jest prawda, że wybory to się wygrywa w Końskich?
Prawda.
Oczywiście.
Co to znaczy?
Prawda. To znaczy, że w Końskich, tak jak wszyscy mówią. Siła taka przewodnia to raczej PiS.
Wy też na PiS.
Tak.
A za co? Dlaczego?
Dlatego, że mamy wnuki, mamy dzieci i na pewno jest lżej teraz ludziom z dziećmi, z rodzinami.
Nie mówi świnie.
Tylko świnie siedzą w kinie, cytat.
Nie no, absolutnie nie.
No tak powiedział.
Absolutnie nie. Absolutnie nie.
Ja tego nie słyszałam, także się nie
Absolutnie nie.
Ale prezydent tak dokładnie powiedział.
wypowiadam.
Absolutnie nie. Nie, nie, to nie jest absolutnie dzielenie i tak dalej. To jest tylko i wyłącznie jego sugestia, no nie? Na to. Co tam Agnieszka Holland zrobiła, no nie?
Pewnie wyrwany gdzieś tam spod tekstu, nie?
Nie, to nie jest wyrwane.
Tak mi się wydaje.
Raczej nie.
Na kogo tu się głosuje?
Wie pan co, nie, nie głosuję na to, co głosuje końskie, jak coś.
No wszyscy na PiS.
<laughs> Nie, ale ja nie. Dziękuję, pozdrawiam.